Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie, gdzie sobie losujemy ponownie poszukiwacza. Dziwna sytuacja, pierwszy raz mi się to zdarzyło, ale w sumie dopiero zaczynam tutaj konkursy jechać, że e, nikt nie wylosował tutaj, e, o, czacik, że sobie nikt nie wylosował, znaczy wylosował, ale nie, od, e, nie napisał o poszukiwaczu, więc tak to jest, więc zostaw subeczka, daj lajka i lecimy z temacikiem. Pokazanie tutaj naszych e, graczy.
To tutaj jest. Wszyscy, co zdobyli pięć lajków albo powyżej. Ładnie, ładnie tutaj szło. Mieliście jeszcze przedłużony za to e, tutaj zdobywanie lajków i grę o naszego poszukiwacza, więc są też nowi ludzie, oazowicze, więc co? No startujmy sobie, niech leci. Zobaczymy czacik. Siemanko w ogóle wszystkim, co tutaj oglądają, później będą oglądać. Wszystkim życzę oczywiście wygranej. Dzięki, że gracie. Wleciał już tutaj cieniostwór. Pytaliście też o innych, inne tematyki gry. Jasne, że będą. Możecie napisać albo podesłać na maila, jakie byście chcieli, z jakiej gry tutaj figureczki, żebym zaczął wykonywać. Może się uda. Planuję też coś grubego, ale za niedługo to wiedzie na YouTubie. Wszystko zobaczycie. Oczywiście wszystkim się będę dzielił z wami. No dobra, nie przedłużajmy tutaj. Pewnie się stresujecie oczywiście. Wszyscy jesteście zwycięzcami, nie martwcie się. Więc zaraz stop. Kto tu jest? Widzicie sami. Jakiś dropik V I P. Tak jak ostatnio, tydzień na zgłoszenie się do soboty, do dwudziestej pierwszej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zgłosisz się, bo chyba nikt nie chce poszukiwacza. Wszyscy się boją, że odwiedzi ich w nocy. <laughs> Śmieszki. Dobra. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, zostawiajcie suba, a to oaza się rozwinie i to dzięki wam urośniemy w siłę i będzie więcej tego. Dzięki. Trzymajcie się.